Edge tysiąc czterdzieści to odświeżenie najwyższej linii produktów Garmina przeznaczonych dla zaawansowanych kolarzy. Model względem poprzednika tysiąc trzydzieści plus zanotował kilka istotnych zmian. Nowy licznik jest nieznacznie wyższy i cięższy od poprzedniego modelu, o dziewięć gramów w wersji solarnej. Zapięcie licznika do uchwytu zostało natomiast wzmocnione przez aluminium. Najważniejszą zmianą techniczną jest zastosowanie nowego modułu G P S, który może teraz pracować w trybie wielopasmowym. Pomiar nie tylko z wielu systemów, ale także na wielu częstotliwościach znacznie poprawia odczyt naszej prędkości oraz pokonanego dystansu, a także dokładniej odwzorowuje pokonaną przez nas trasę na mapie. Nowe liczniki mogą rejestrować naszą jazdę nawet przez siedemdziesiąt godzin w trybie G P S. Jest to więc znaczne wydłużenie czasu działania względem poprzednika. Po raz pierwszy w serii Edge pojawiła się także wersja licznika wyposażona w doładowanie solarne. Edge tysiąc czterdzieści Solar może doładowywać się w trakcie jazdy, a jego maksymalny czas działania na jednym ładowaniu może wynieść nawet do stu godzin. Nowe menu jest intuicyjne i przejrzyste. Nawet nie korzystając wcześniej z urządzeń Garmina, szybko się w nim odnajdziemy. Nowością jest możliwość stworzenia na liczniku przewodnika mocy. Funkcja ta pozwala na stworzenie przez licznik planu działania na najbliższy trening na podstawie kursu oraz naszych parametrów kolarskich. Wybieramy trasę, którą chcemy przejechać, wagę naszego roweru oraz pozycję na nim, a licznik powie nam, z jaką mocą powinniśmy jechać na konkretnych fragmentach trasy, aby trening był dla nas jakościowy. tysiąc czterdzieści posiadają także pomiar wytrzymałości. Jest to parametr, który szacuje, ile pozostało w nas energii do spożytkowania podczas treningu, dzięki czemu możemy sprawdzić, ile jeszcze mamy paliwa w baku i jak szybko z niego korzystamy. Edge tysiąc czterdzieści to następca tysiąc trzydzieści plus i jak na następcę przystało, posiada wszystkie funkcje poprzednika, w tym pełną obsługę nawigacji z użyciem map, sugestiami treningu na dany dzień czy obsługą powiadomień i alertów bezpieczeństwa. Licznik można kupić w jednej z trzech konfiguracji: wersji standardowej, standardowej w zestawie z czujnikami pomiaru tętna, kadencji i prędkości oraz w wersji solarnej. W każdym zestawie w środku opakowania znajdziemy uchwyt plastikowy przedmostek, dwa uchwyty mocowane na gumki oraz kabel do ładowania i przesyłu danych w standardzie U S B C.
Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową e azymut kropka p l. Przy zakupie przez naszą stronę internetową oraz w sklepie stacjonarnym liczniki objęte są trzyletnią gwarancją w cenie. To wszystko, co udało nam się znaleźć nowego na dzień premiery. Bardzo możliwe, że zmian będzie jeszcze więcej i o nich na pewno także powiemy w kolejnym filmie o tym modelu. Zapraszamy więc do subskrybowania naszego kanału, żeby kolejny film Wam nie umknął.